E, e, kup, czy kupił pan to? Ja mówię tak, oszukali pana. Ale on miał jakiś cel w tym.
Nie tłumacz się, bracie, ja chcę ci błogosławić.
On miał jak... Nie, nie, ja się nie tłumaczę. Słuchaj, jest mi, powiem tak, współczuję, współczuję. Eee, no, ta ekspresja z waszej strony, ta ekspresja z waszej strony pokazuje mi
Owoce ducha plus prawda Chrystusa daje życie wieczne. Ty masz owoce ducha, ale nie masz prawdy Chrystusa. Ja mam prawdę Chrystusa. Ciężko prawdę przekazać Chrystusa, bo Chrystus jest prawdą i miał ciężko prawdę przekazać narodu wybranemu.
i pamiętaj, i pamiętaj,
Rozumiesz, że go załatwili naród wybrany przez ręce Rzymian.
i pamiętaj jedną rzecz, pamiętaj jedną rzecz, że być może, być może ktoś cię wysłucha i przyjmie twoje argumenty, to
Chrystusowe, to nie są moje. Chrystus przeze mnie przemawia. Efez, Efezjan cztery dwa.
ale nie takimi metodami, nie takimi metodami.
Jakimi? Takimi? Przecież ja, biada wam plemię żmijowe, powiem, tak nie krzyczę na ciebie.
Słuchaj,
Ja cię szanuję jako brata starszego, yy, cieleśnie, ale też ja jestem starszym z dwudziestu czterech starszych. Ty masz mnie słuchać, bo tylko jest dwudziestu czterech starszych, a te wszystkie samozwańci.
no więc słuchaj,
Nauczyciele surowszy wyrok dostaną, rozumiesz, Jakuba trzy jeden. Jest tylko jeden nauczyciel, Chrystus, i on da mi to mądrość, Łukasza dwadzieścia jeden od piętnastu do dwudziestu ośmiu.
więc, więc
Głowa do góry, bo koniec kłamstwa jest. Drugi Tesaloniczan, drugi rozdział od jeden do piętnastu.
mam prośbę do ciebie.
Koniec kłamstwa, a ty masz zakłamany umysł, bo diabeł naślep-, zaślepił diabeł szatan najbardziej organizacji Świadków Jehowy.
Masz pełne prawo tak myśleć.
I jak się wybudzisz, ale ty też masz prawo słuchać, uwierzyć w prawdę, w Chrystusa, nie we mnie.
Masz pełne prawo tak myśleć. Ale nie, poczekaj. Ja boję się o ciebie, wiesz w jakim względem, wiesz w jakim względzie, żeby ci ciśnienie nie huknęło i żebyś zawału nie dostał.
Nie lękaj się, bracie. No. No. Nie przejmuj się, braciszku, jest wszystko pod kontrolą. Ja się cieszę, bo jak duch przeze mnie przemawia.
Nie szczepiłeś się.
No.
No więc posłuchaj, posłuchaj.
A powiedz, szczepiłeś, szczepiłeś się, bracie? Szczepiłeś się?
Proszę?
Czy się szczepiłeś?
Nie, to jest moja sprawa.
No ale widzisz, to bo to jest depopulizacja znamie bestii, próba wiary. I to jest koniec już, koniec, albo żyjesz na wieki, albo umierasz. Także Chrystus daje życie, a ten świat odbiera życie. Medycyna, polityka, religia, oni, banki, wszystko odbiera życie.
Wiesz co, mam, mam, mam pytanie, mam pytanie, bo, bo skąd ty masz telefon do mnie?
Diabeł odebrał inteligentnie Ewie życie, no. No, ty jesteś bratem starszym, pięćdziesiąt lat, z internetu, także ja nawracam Świadków Jehowy, Efezjan pięć czternaście, bo są zakłamani. Jakuba pięć, pięć dziewiętnaście dwadzieścia. Jesteś na szerokiej drodze, ja na wąskiej. Ja cię nawracam, żebyś żył w raju na ziemi tutaj, bez chorób, bez wojen.
No, wiesz co, ja też idę do ludzi, rozmawiam z nimi, głoszę im, ale nie głoszę z taką ekspresją jak ty.
No.
Jeżeli ktoś mówi nie, dziękuję, to ja mówię, proszę bardzo, masz pełne prawo.
Bo twój duch troszkę usnął. No dobrze, ale tu chodzi o twoje życie, że teraz jest koniec. Albo przyjmujesz Chrystusa i żyjesz w raju, bo tyle religii diabeł narobił, tak samo jak Matki Boskie, Piekarska, Fatymska. Przecież Matka Boska tylko była Bogu Rodzica, nic więcej. Chrystus jest najważniejszy, Chrystus jest najważniejszy nad tobą.
Ale słuchaj,
Jego naśladowanie.
no słuchaj, no ja to zgadza się, ja to wiem, ale, ale nie odbieraj mi wolnej woli.
No i On jest naszym Ojcem w niebie, bracie.
I słuchaj, i, I mam prośbę.
No wolna wola. Błogosławię, wybierz.
No, <laughs> słuchaj, no, no naprawdę tracisz w moich oczach, to tracisz bardzo wiele poprzez swoje zachowanie.
No. Ale Duch Prawdy ci pokaże, że... O, ale dobrze, ty mnie oceniasz jak faryzeusz przez moje zach, ale to moja gorliwość o czyste wielbienie i żebyś ty, bracie, nie umarł, bo Jehowa ci uśmierci. Bo Jehowa sto lat temu mieli nie umrzeć, badacze pisali, że sto miliony obecnych nigdy nie umrze.
Słuchaj,
A świadkowie tysiąc dziewięćset trzynasty rok wymarli z te pokolenie, rozumiesz? Teraz poganie wejdą przed wami, katolicy, co mają sumienie przykładowo, i ci, co sumienie mówią, co dobre, co złe.
ale słuchaj, ale, ale słuchaj, ty,
I będzie pasterz Chrystus pozbiera swoje owce, między opłotki idźcie, przymuszajcie i wesele baranka z prawdy Jego. A ty pięćdziesiąt lat jesteś w tej mafii y, zorganizowanej, y, prostytutki duchowej, Jakuba cztery cztery. Wyjdź, nawracaj tych braci, głoś Chrystusa jako ojca, jako króla, nauczyciela i zobaczysz, co ci zrobią twoi bracia. Że duch cię tak ożywi, że nigdy nie umrzesz. Bo ta prawda będzie w tobie.
słuchaj, więc mam prośbę do ciebie. Najpierw takie pytanie proste. Czy rozmawiasz też z innymi ludźmi, czy tylko ze świadkami Jehowy?
Ze wszystkimi, z księdzem, który ucieka, boi się, bo ma mały poziom. Świadkowie są jako, że oni na cały świat głosili. dwieście trzydzieści dziewięć.
No więc powiem ci tak, ja się nie dziwię, dlaczego ucieka, dlatego że taką postawę zachowujesz i taką ekspresję masz.
Ale wiesz, braciszku, patrz, Korwin-Mikke, Korwin-Mikke, poseł, osiemdziesiąt lat, na, rozmawialiśmy z nim. Wysłuchał, wziął słowo pisane, natchnione listy. On jest jako monarchia i wysłuchał. Korwin-Mikke. Palikot, rozmawiałem, po prostu rozmawiam, gdzie Chrystus mnie pośle. Nawet Oko, ten, Dariusz, Dariusz Oko, ksiądz Dariusz Oko, rozmawiałem.
Słuchaj, mam prośbę.
Po prostu, no.
Mam prośbę. No, mam prośbę. Wykasuj mój numer.
Nie lękaj się, bracie, ja cię chcę zapisać do Księgi Życia Baranka.
Wykasuj mój numer. Bo słuchaj, no naprawdę ty jesteś fanatykiem.
Ale nie osądzaj, nie lękaj się prawdy, pięćdziesiąt lat cię oszukali, jesteś teraz się wybudzasz, ja wiadomo, że musisz dojść do siebie.
Ty, ja mam, ja mam wrażenie,
Także ja ci życzę spokoju Chrystusa, Króla Ojca z nieba.
ale słuchaj, ale słuchaj, ale słuchaj.
Spokojnie, nie lękaj się, braciszku, będzie dobrze. Ja cię przytulam miłością, prawdą Chrystusa.
Wiesz co, powiem ci tak. O, powiem ci tak.
Tulę cię miłością.
Wiesz co, yy, są różne choroby, są różne choroby, ale z twojej reakcji, z twojej reakcji ja widzę, że powinieneś skorzystać, powinieneś skorzystać.
Ale, ale wiesz, że szatan najbardziej zaślepił świadków Jehowy. Faryzeuszy najbardziej diabeł zaślepił. Chrystus jest moim psychiatrą, psychologiem, on zmartwa, wskrzesił Łazarza. Chrystus wszystkie choroby uzdrawia. I ci mówię, że baran, baranek zwyciężył ci, co idą za barankiem, wybrani, z królem nad królem. On nie jest panem, pan to jest w świecie od podatków i tego pana...
Słuchaj, naprawdę coś się z tobą stało, naprawdę coś,
Je... No. Ja mam prawdę poskładaną przez Chrystusa Króla, rozumiesz? Chrystus mnie poskładał i dał mi życie i ja wskrzeszam.
ale coś ci się zwichnęło w umyśle.
Mateusz dziesięć osiem, ja ciebie teraz wskrzeszam. Jak uwierzysz w Chrystusa naszego Ojca, jesteś nieśmiertelny.
Coś ci się stało w umyśle.
Że Chrystus nie dwa tysiące lat temu zniszczył śmierć, nie może cię Chrystus uśmiercić, ale Jehowa, Allah, Buddha uśmiercają, rozumiesz?
Człowieku,
Chrystus nie uśmiercił nikogo.
człowieku, ja, ja nie potrafię sobie wyobrazić.
Amerykański Jehowa jest bardzo zły.
Ja...
Amerykański Jehowa, bo Ojciec Chrystusa jest wspaniały. Oni są w jedności. Ojciec Chrystusa.
Słuchaj, Słuchaj, <laughs> wiesz co, no, no normalnie doprowadziłeś mnie do takiego wyjątkowego rozbawienia.
Kończ, kończy. Jak, jak twoje serduszko?
Moje?
<laughs> Tak?
Normalne, słuchaj, normalne.
To spokojnie, co zakończymy rozmowę, bo będziemy kończyć, bo ja jestem umówiony.
Doprowadziłeś, no,
Mam dużo, już dużo ludzi się wyłania, żeby chcą słuchać, bo już wysy przy, pszenica do zebrania.
wiesz co, powiem ci tak. Na koniec powiem ci tak.
No.
Nazwałeś mnie faryzeuszem.
Ale to jest prawda.
E, no, no to prawda.
Jak to weźmiesz do serca, to zrozumiesz.
No więc posłuchaj, poradzę ci coś. Naprawdę skorzystaj z porady psychiatry.
No Chrystus daje mi pouczenie. Rzymian osiem dziewiętnaście. Je, jesteś Synem Bożym zrodzonym z prawdy.
Skorzystaj z, z pomocy tego lekarza.
Zrodzenie synów Bożych. Widzisz, teraz się z, z, jako Syn Boży jesteś, jak faryzeusz, dobra, jesteś faryzeuszem, teraz jesteś naśladowcą baranka i Chrystus cię czyni synem, on jest ojcem twoim, ojcem prawdy.
Słuchaj, jeszcze jedna rzecz jest. Jeżeli chcesz kogoś pozyskać,
No to pokaż, jak to robić. Do, do Chrystu, do Chryst, ale do Chrystusa pozyskać, do Chrystusa.
to rozmawiaj z szacunkiem, rozmawiaj. Każdy ma wolną wolę.
Tak, Ewa w raju też miała.
Każdy, nie, nie wolno nikomu odbierać wolnej woli.
Ewa w raju była doskonała i miała wolną wolę. A ty byłeś, jesteś grzesznikiem i Ewę szatan oszukała ciebie i mówisz, że Jehowa z Ameryki cię nie oszukał.
Słuchaj, słuchaj, życzę ci.
Kobieta, Jehowa to jest kobieta, wiesz o tym, że Jehowa to kobieta jest.
Słuchaj, naprawdę skorzystaj, skorzystaj z pomocy psychiatry.
Dobra, zapraszam cię, objawienie czternasty rozdział od jeden do pięciu. Idź za barankiem i o, zostaw te wszystkie religie i te kobiety, co uśmiercają swoich mężów. Błogosławię cię, braciszko. Żyj w raju na ziemi.
Wykasuj, wykasuj mój telefon, bo ja